Cześć, jest 3 czerwca 2019 roku, czyli dzień, w którym wraz z moim tatem wyruszamy w naszą pierwszą podróż motocyklową do niesamowitego regionu z bogatą kulturą, życzliwymi mieszkańcami oraz pięknymi krajobrazami. Krótko mówiąc, jedziemy na Bałkany. Zapraszam do oglądania. Po dwudniowym opóźnieniu wynikającym z burzliwej pogody, jaka panuje w tym regionie świata, wykładamy karty na stół i decydujemy się jechać, nie zważając na to, co może się wydarzyć. Dzień wcześniej zrobiliśmy tylko ostatni przedwyjazdowy przegląd techniczny motocykli, po czym spakowaliśmy potrzebne na wyjazd rzeczy i odstawiliśmy sprzęt do garażu, oczekując dzisiejszego dnia. Aura na dziś zapowiada się dla nas bardzo dobra. Do przejechania mamy około 600 km wyszehradzkich krajobrazów. Dlatego już o 8 godzinie wyjeżdżamy z Kotliny Kłodzkiej w stronę Brna, Bratysławy, Győr, Székesfehérvár, docelowo do Balatonboglár. Według planów pierwsze dwa dni będą dla nas tranzytowe. Oznacza to, że chcemy zrobić jak najwięcej kilometrów teraz, by później poświęcić więcej czasu na kraje, które interesują nas bardziej. Będąc już w Balatonboglár, zajeżdżamy do pierwszej lepszej restauracji zjeść w końcu obiad. Przy okazji pytamy kobietę, która tam pracuje, czy zna jakiś nocleg w tej okolicy. Dostaliśmy od niej tylko telefon do ręki, wtedy zaczęła się próba rozmowy z Węgrem, która finalnie zakończyła się sukcesem. Dostaliśmy pokój w dobrej lokalizacji i w dodatku byliśmy sami na całym obiekcie, ponieważ trafiliśmy na okres przedsezonowy.
<clears throat> Siemanko, to jest nasz nocleg. Znaleźliśmy w sumie pierwszy lepszy. Wygląda mniej więcej tak. W sumie za dużych standardów nie potrzebujemy. Wystarczą nam dwa łóżka, żeby się przespać i ruszyć następnego dnia na Sarajewo, bo teraz lecimy właśnie na Bośnię. Kolejny dzień, kolejne wyzwania. Jak widać po mojej twarzy, ilość kilometrów sprawiła, że zmęczenie dopadło mnie zaraz po przyjeździe. Pomimo tego chcieliśmy jeszcze pójść na plażę, żeby popływać w turkusowej wodzie, którą widzieliśmy jadąc tu autostradą.
Balatonie się wykąpać.
Wejście do wody akurat od naszej lokalizacji było dość płytkie, około 200 metrów od linii brzegu i wody dalej było po kolana. Przypomniało mi to jedno z miejsc zaliczonych podczas podróży dookoła Polski, mianowicie miejscowość Tokmicko, link pojawi się poniżej, nad Zalewem Wiślanym, gdzie poziom wody był podobny do dzisiejszego Balatonu.
Ładne graffiti.
Picie piwa z czajki, kiedy nie wiesz, czy w danym kraju można pić alkohol legalnie na ulicy. Zabijasz go w ręcznik, bo jedynie masz ręcznik pod ręką, a nie torbę papierową, jak zwykle to się ma.
Ręcznik, bo się kąpałem w Balatonie.
Wieczorem jeszcze tylko wizyta w pobliskim markecie i kończymy dzień przy zachodzie słońca, oczekując kolejnego dnia. Ale co?
Nic, pijemy.
Okej.
Nagrywasz czy zdjęcie?
Nagrywam.
Twoje zdrowie. Ciesz się pogodą.
Ciesz się pogodą, bo jutro czeka nas nieciekawy scenariusz. No to zaczynamy drugi dzień naszej wyprawy. Cel na ten dzień to dotrzeć do Sarajewa przez Szekszard, Osijek, Dakowo, Doboj, Zenica. Mam nadzieję, że tak to się wymawia. Musimy więc przejechać około 550 km. Balaton Boglar nie był przypadkowym miasteczkiem, w którym się zatrzymaliśmy. Planując trasę, wziąłem go pod uwagę ze względu na ładną okolicę, plażę i inne atrakcje, w których w sumie nie skorzystaliśmy. Nie uwzględniłem tylko jednego elementu, a jest nim ilość kilometrów od miasta Siófok, do którego musimy się wrócić dziś. Krótko mówiąc, w dwie strony dołożyliśmy prawie 100 kilometrów niepotrzebnej drogi. To taki mój mały błąd w planowaniu, ale na mapie to jezioro wydawało się troszkę mniejsze.
Wszystko, co dobre dla nas się kończy. A może co lepsze dopiero nadchodzi? To jedno z pytań, jakie zadaję sobie właśnie w tym momencie. Patrząc w przód na teraźniejszy krajobraz, dochodzi do mnie świadomość, że trasa za chwilę stanie się bardziej wymagająca. Ale za to będzie to w pewny sposób urozmaicenie. A to chyba jest najważniejsze w tym wszystkim. Droga przez Węgry i kawałek Chorwacji przebiega nawet dobrze, do momentu przekroczenia przejścia granicznego w Bośni i Hercegowinie. Pogoda nagle diametralnie się zmienia, zaczyna mocno padać. Dlatego na granicy już zakładamy kombinezony przeciwdeszczowe, by uniknąć niepotrzebnego przemoczenia. Po drodze od czasu do czasu uderzają też pioruny, woda wylewa się na drogi. Na filmie nie do końca jest widoczne to, co czujemy teraz, ale myślę, że co niektórzy przerwaliby tą podróż. My mamy jednak inne zdanie i jedziemy dalej, tempem dość żwawym, podziwiając przy tym górzysty krajobraz Bośni. Stojąc tu w korku byłem świadkiem, jak dzieci pochodzenia cygańskiego chodzą po drodze, pukając do każdego auta i prosząc o pieniądze. Kamera nie uchwyciła tego momentu, choć nie wiem, czy to byłoby nawet w porządku, pokazując to tutaj. Najlepszy moment tego dnia, czyli chwila odetchnienia na stacji paliw, do tego ciepła herbata albo kawa, no i szybki przegląd informacji ze świata zwanego Facebook.
Kierujemy się teraz do hostelu, który zarezerwowałem dzień wcześniej na booking.com. Cena za dwie osoby to tylko 15 euro. Nocleg ten znajduje się w dzielnicy Michriwode, czyli na jednej z gór ze stromymi, wąskimi i ciasnymi uliczkami. W niektórych momentach zjazdu w dół robiło mi się naprawdę gorąco. Plus jest taki, że jest blisko do Starego Miasta, bo tylko 10 minut pieszo. Jednak ze względu na czas przyjazdu, pogodę i zmęczenie, stolicę Bośni potraktowaliśmy jako przystanek na jedną noc, by ruszyć jutro dalej. Zwiedzanie odkładamy na bok, by kiedyś wrócić tu z większym zapasem czasu. Na pewno będąc tutaj trzeba przyzwyczaić się do wieczornych nawoływań do modlitwy z meczetów, których jest tu w okolicy bardzo dużo. Ja mam niestety za mało na to czasu, dlatego dzięki tym wołaniom mezuinów nie wysypiam się zbyt dobrze i co chwilę przychodzą mnie ciarki. Coraz bliżej jesteśmy Parku Narodowego Durmitor w Czarnogórze, do którego głównie zmierzamy w ten rejon świata. Dlatego pozwolicie, że zakończę ten odcinek właśnie w tym momencie. Jeśli film ten spodobał Ci się i jesteś ciekaw dalszych naszych losów, to zostaw łapkę w górę, daj subskrypcję i udostępnij światu ten film. Tymczasem do zobaczenia już niedługo.